Samorządowy Ring, Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry, niezmienny w naszym studiu.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora i wszystkich państwa witam w tym nietypowym dzisiaj dniu, bo dzisiaj jest dzień nietypowy.
Wiedziałem, że pan będzie o tym wspominał.
Tak, bo w którymś momencie nie będzie wiadomo, co mówimy. Jest to rzeczą poważną, a co jest żartem.
Ja mam nadzieję, panie prezydencie, że będziemy się trzymać poważnych rzeczy, bo chciałbym, żebyśmy Zielonogórzanom, szczególnie tym, którzy gdzieś tam interesują się terenami Uniwersytetu Zielonogórskiego, a wbrew pozorom interesują się i to bardzo, bo w całym mieście mamy rozsiane te budynki. Dziś miałem okazję być przy ulicy Ogrodowej, ten akademik, który tam stoi, no do najpiękniejszych nie należy, taka jest też opinia Zielonogórzan, ale po wczorajszej decyzji radnych może okazać się, że ten teren i ten budynek się zmieni, tak?
Chcemy ten budynek wyremontować, wspólnie oczywiście z uniwersytetem, który jest jego właścicielem. Chcemy, aby tam powstały sale wykładowe dla Wydziału Prawa. Mamy wyścig z czasem, bo jest szansa na to, aby zrobić to za środki unijne, więc tak naprawdę musimy zrobić wszystko. I wczorajsze przystąpienie właśnie temu służyło, bo okazuje się, że tam była dopuszczalna funkcja nie dydaktyczna, tylko funkcja w cudzysłowie mieszkaniowa. Takie trochę śmieszne, ale prawdziwe. I teraz trzeba pozmieniać wszystkie dokumenty, to będzie trwało ładnych kilka miesięcy wbrew pozorom, więc całą procedurę jak najszybciej chcemy zrobić, aby ten budynek również przywrócić troszkę do czasów, w których żyjemy, bo jak popatrzymy sobie na niego, to on tak, to jest późny Gomułka, wczesny Gierek, jak ja to nazywam, jeżeli chodzi o jego wygląd.
Oczywiście, tak.
On już nie pasuje, no i niestety, jeżeli nie wyremontujemy go za środki Unii, to będziemy mieli wszyscy razem wspólnie problem, bo i uniwersytet, i mieszkańcy miasta dalej będą mieli coś, co straszy. Jak popatrzymy tam wkoło, się zmienia. Ja wierzę w to również, że kiedyś się uda uporządkować teren na ulicy Ogrodowej, który no, też wymagałby już jakiejś modernizacji, bo targowisko, które tam jest, jest bardzo potrzebne, ale chcielibyśmy, żeby ono wyglądało jednak zdecydowanie inaczej.
Oczywiście.
I abyśmy mogli to, czego nam najbardziej chyba brakuje, jako wszyscy, którzy chcą z tego targowiska skorzystać, były tam miejsca parkingowe, bo jakby to powiedzieć, kiedyś chodziliśmy na pieszo, a teraz wszyscy jeździmy na targowisko, a tam zaparkować to jest naprawdę coś, co jest dość trudne i graniczy czasami z cudem znalezienie miejsca parkingowego. Więc wiele miejsc w Zielonej Górze wymaga jeszcze zmiany, w tym również to na Ogrodowej.
Panie prezydencie, jeszcze kolejna taka decyzja radnych, też bardzo ważna, bo ja kilka tygodni temu miałem okazję być w hospicjum, tak mówimy wszyscy, na ośrodek integracji społecznej przy Zaciszu, ale rzeczywiście ta placówka spełnia swoje zadanie bardzo dobrze od kilku lat swojego funkcjonowania. I jak rozmawiałem z gospodarzami, to mówią o tym, że tych miejsc brakuje, chętnych jest bardzo dużo, społeczeństwo nam się starzeje, taki mamy trend.
No i takie miejsca są potrzebne.
Nigdy nikomu nie życzę, żeby musiał korzystać z tego typu placówki. Oczywiście tam też jest koncepcja rozbudowy, ale ona również wymaga zmiany planu, czyli wczoraj doszliśmy do tego, że ten plan będziemy zmieniać, a wcześniej przystąpiliśmy również do czegoś takiego jak zmiana budżetu miasta Zielonej Góry, aby znaleźć środki finansowe, aby pomóc w tej inwestycji. One są już zapisane, więc cały tok inwestycyjny będzie się toczył, bo no, ośrodek, który został wybudowany również w dużej mierze przy pomocy miasta, za pieniądze podatników, no, okazuje się za mały, więc i to na Zaciszu, ale również nasze, które znajduje się na terenie szpitala wojewódzkiego, będą rozbudowane, są na to środki finansowe i wszystkie procedury są wdrożone, aby to się stało. Jak jest taka potrzeba, to nie zapominajmy o tym, że to są ludzie, którzy cierpią bardzo często i bez fachowej pomocy medycznej nie dadzą sobie sami rady.
To jak już jesteśmy przy tych rzeczach, które wczoraj w ratuszu bezpośrednio przekładają się na życie mieszkańców, to jeszcze kilka słów, panie prezydencie, na temat wyboru sołtysów i rad sołeckich, bo to jest bardzo ważny temat, który wczoraj w ratuszu się pojawił.
Również, bo tam też skończyła się kadencja, zgodnie z przepisami prawa w momencie zaprzysiężenia nowej rady powinno dojść do wyborów sołtysów i rad sołeckich. Ja przypomnę, że mamy 17 sołectw cały czas w granicach administracyjnych miasta Zielonej Góry.
Ja pamiętam decyzję radnych w poprzedniej kadencji, którzy zachowali te sołectwa.
Tak, więc mamy. No i teraz trzeba było wyznaczyć terminy wyborów, bo jak sobie popatrzymy, to jest jednak 17 dni, w których gdzieś w każdej z tych miejscowości odbędą się spotkania mieszkańców, bo to mieszkańcy wybierają spośród tego grona sołtysa i radę sołecką, więc te terminy trzeba było wyznaczyć. Trzeba było uchwalić 17 uchwał Rady Miasta, więc 17 razy trzeba było zagłosować za danym terminem w danej miejscowości. To się odbyło i teraz będą wybory, bo tak naprawdę sołtys jest ważną postacią na osiedlu, na każdej takiej miejscowości, na każdym sołectwie. Jest to osoba, która no, jest tym, który jest łącznikiem między władzami a mieszkańcami. W mieście tego do tej pory nie było. Ja wierzę w to, że kiedyś również będą takie funkcje czy tego typu stanowiska, które pozwolą, aby swoje dzielnice miały swoich reprezentantów, którzy będą mogli akcentować ich potrzeby i mówić, co jest dla nich ważne, co istotne.
Panie prezydencie, ja wiem, że pan od takich tematów może nie tyle ucieka, co ich nie lubi, bo pan bardzo często podkreśla na naszej antenie, że polityka jest w mieście niepotrzebna, że w mieście trzeba działać. Ja dlatego zacząłem od tych ważnych uchwał z perspektywy mieszkańców. Na koniec zostawiłem te sprawy, którymi wczoraj też radni się zajmowali. Było dużo negatywnych emocji takich związanych z uprawianiem polityki. Mówili o tym, że Janusz Kubicki i Platforma Obywatelska to radni PiS-u wycinają Prawo i Sprawiedliwość, nie pozwalają im być w jakichkolwiek komisjach. Już nie mówię nawet o tych, które gdzieś typowali. Jak pan na to reaguje? Rzeczywiście Janusz Kubicki i Platforma Obywatelska to jedność i robią co chcą?
Ale rzeczywiście bezapelacyjnie ja mam taką piłę mechaniczną i tnę wszystkich bardzo, znaczy, no nie wiem, czy śmiać się, czy płakać, bo to czasami jest taka tragedia. Informuję, że żadna z osób, która została zgłoszona do jakiejkolwiek komisji, nie została z tej komisji wyrzucona. Wszyscy, którzy zostali zgłoszeni, zostali wybrani. W związku z tym mówienie o czymś, co nie miało miejsca, jest ewidentnym kłamstwem, dlatego ja już wczoraj zatęskniłem za tą sytuacją, kiedy był jeden przewodniczący, który zastępował całą radę, było 11 sesji, nie było bezsensownych, głupich dyskusji, nie było właśnie tych, bo tak naprawdę jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze i w związku z tym, że na niektórych funkcjach można dostać tych kilkaset złotych więcej niż normalnie, to co niektórzy są gotowi dać sobie ogolić pewną część ciała za te kilkaset złotych, w związku z tym szukają stołków, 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 stołków. Dlatego ja starałem się w ogóle nie uczestniczyć w tej dyskusji, w ogóle nawet nie przebywać na tym, bo to przykro patrzeć na to, co to czasami się dzieje, zwłaszcza ci, którzy no, mogą coś dostać, to tak przebierają nogami, w tym momencie pokazują, gdzie mają mieszkańców też tak naprawdę, w jakich traktują, no bo dla nich liczy się tylko stołek, władza, nie liczą się mieszkańcy. Potem niech się nie dziwią wszyscy ci, potem mówią, że za niska frekwencja, no ale jak ma być wyższa frekwencja, że jak się popatrzy na coś takiego z bliska, to człowiek się weźmie, obróci i sam wyjdzie, więc ja tak wczoraj zrobiłem. Obróciłem się i wychodziłem, bo uważam, że to jest żenujący poziom, no ale cóż, mają co niektórzy to wrodzone i potem tak to wygląda.
Panie prezydencie, jeszcze pojawił się taki, nie wiem, czy nazywać to zarzut, czy jakaś prognoza na przyszłość, bo cały czas radni Prawa i Sprawiedliwości i też Tomasz Nesterowicz, który jest pojedynczym radnym Sojuszu Lewicy Demokratycznej, podkreślają, że skoro we wszystkich komisjach, czy w większości mamy przedstawicieli Janusza Kubickiego i Platformy Obywatelskiej, w prezydium Rady Miasta również, tylko Platforma i Zielona razem, no to to już jest taka odpowiedzialność i za te decyzje Rady, i za to, co się w mieście dzieje, że teraz będzie już totalnie łatwo, użyję takiego określenia, rozliczyć pana za kolejną kadencję.
No wie pan co, to tak jakbym próbował zrozumieć, jaka jest zmiana pomiędzy tym, co było, a tym, co jest, to nie za bardzo ją rozumiem. Poza tym, że kilka osób walczy o kilkaset złotych więcej, więc dla nich liczą się tylko i wyłącznie stołki, więc ja się zapytam, bo to już po prostu można się tylko i wyłącznie do chyba tych wyżej pomodlić o to, żeby ktoś zmądrzał. Czy pan wczoraj słyszał, co trzeba zrobić dla miasta? Czy któryś z nich powiedział, zróbmy coś, żeby było nam lepiej mieszkańcom? Nie. Gdzie ja będę, gdzie nie będę, ile złotych dostanę więcej, ile mniej. Żenujący poziom dyskusji, staram się w takim nie uczestniczyć. Już się też przyzwyczaiłem do tego, że jeżeli coś jest dobrze, no to zrobili to radni Prawa i Sprawiedliwości, a jeżeli coś jest źle, to źle zrobił prezydent Kubicki. I tak jest od 8 lat, a myślę, że mieszkańcy mają dość kłótni, dość waśni. I no niestety, dopóki będziemy mieli w Radzie takie osoby, dla których liczy się te kilkaset złotych, a nie liczy się nic innego poza stołkiem, to tak to będzie wyglądało. Wierzę w to, że kiedyś ta polska polityka zostanie oczyszczona z tego typu elementów, wyrzucimy całe to za nawias, bo Inaczej się nie da. To tak naprawdę czas na wielką zmianę chyba też pokoleniową w niektórych miejscach, żebyśmy przestali wreszcie mieć ludzi, dla których najważniejszy jest stołek, jakiś interes partii, jest Platforma, jest PiS, a gdzie są Zielonogórzanie w tym wszystkim? Czy ktoś wczoraj nie zapomniał o tym, że wybrali nas mieszkańcy nie po to, żebyśmy reprezentowali interesy jakiejkolwiek partii, tylko żebyśmy reprezentowali ich interesy, a wczoraj się okazało, że ważniejsze są interesy jakichś ugrupowań partyjnych. Przykre to i smutne, no ale cóż.
To panie prezydencie, żebyśmy tak smutno nie kończyli, bo nie taki miałem zamiar, to jeszcze wrócimy, zapomniałem o Kisielinie, bo tam też poważne zmiany na autodromie.
Tak, jest koncepcja rozbudowy autodromu. Każdy, kto nie był na tym autodromie, warto, żeby kiedyś pojechał, zobaczył, jak on wygląda w tej chwili, bo to jest naprawdę miejsce, gdzie można bardzo miło spędzić czas. Ten autodrom musi być jeszcze bardziej rozbudowany, aby można było robić imprezy rangi mistrzowskiej już takiej wyższego typu. Do tego jest potrzeba większa ilość miejsc serwisowych dla tych, którzy przyjeżdżają i wczoraj przyjęcie do przystąpienia planu, abyśmy mogli to w którymś momencie zrealizować, z czego byłbym dumny, bo ja kilka razy miałem okazję być na autodromie, korzystać z ich usług i twierdzę, że warto by było, żeby każdy, kto kiedyś chce zostać kierowcą, czy już jest kierowcą, raz na pewien okres poszedł, jak chce się wyszaleć, to tam są go karty, tam może poszaleć i wtedy nie musi szaleć na ulicach.
I rozpędzać się do 300 km na godzinę, tak jak to miało miejsce w okolicach Warszawy. No i zaczęliśmy od inwestycji miejskich i od tych zmian, które się szykują. Skończyliśmy na takiej zmianie, bo Kisielin to już przecież Zielona Góra i czas nam się skończył, panie prezydencie, tak więc pięknie panu dziękuję. Widzę, że pan jeszcze się uśmiecha, życzenia pewnie będzie pan mieszkańcom składał.
No, przed nami święta, choć tak naprawdę biorąc pod uwagę to, co wczoraj miało miejsce, to te życzenia chyba powinny iść w kierunku tego, że życzę wszystkim więcej mądrości, więcej wyrozumiałości i więcej myślenia o mieszkańcach, a nie o samym sobie.
No to ja pod tymi życzeniami się podpisuję. Panie prezydencie, pięknie dziękuję, również wesołych świąt.
Dziękuję bardzo.
To był program Samorządowy Ring. Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry, był państwa i moim gościem. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.